Kto taki?
Czy to Kyle Crane?
Moja pułapka nie działa, czy co?
A kto pyta?
Mam na imię Troy.
Kurwa, sporo tych tu.
Przewodzę niewielkiej grupie ocalałych z sektora Zero.
A co, ulepszyłeś ją?
Mówimy o sobie żar.
Nie. Jaką pułapkę miałem ulepszać? Ja nie, nic nie
Zero jest kompletnie
A, pułapkę!
ulepszałem.
Crane, zanim przywróciłeś łączność radiową, nie wiedzieliśmy nawet, czy ktokolwiek inny w mieście pozostał przy życiu.
Ja usłyszałem pałkę.
O.
Chciałam tylko powiedzieć, że jesteśmy bardzo wdzięczni.
Chodź i nie marudź.
Dałeś nam nadzieję.
Cieszę się, że mogłem pomóc.
Łatwo ci to powiedzieć.
Jeśli my moglibyśmy jakoś pomóc tobie, Crane, po prostu nam powiedz.
Co?
Potrzebuję
Nie mogę tego
Spacja?
wylewu.
skipować.
Daj.
Nie może spać.
Umie.
A, ale uwielbiam, jak te postacie zmieniają nagle pozycję. Stąd, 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 stąd. Kurwa, uwielbiam to.
No bo to jest takie skipowanie, kuźwa.
Wiem, ale uwielbiam coś takiego.
A, przyjaciel.
Ta, a po czym?
Pamiętaj jednak, że nie wszyscy, z którymi będziesz rozmawiać, będą...
Czyli ty możesz skipować, ja nie. Porąbało cię?
Mniej niż ciebie.
Dzwonię do kogoś.
Tu Crane.
Raportuj.
Mam kolejne zadanie od Raisa, ale tym razem będzie niemiło. Kazał mi wymusić haracz od okolicznych grup ocalałych.
No tak kiwasz kołą, jakbyś coś mówił.
Po prostu każę, żeby nie stracić kontaktu.
Nie kiwaj tak kołą.
Pamiętaj, jaka jest stawka.
Te, bez odbioru.
O, znów. Będę pierwszy.
No to szybko idziemy. Co tam kurwa jest czerwone?
Czekaj, to jest na dole czy u góry? Ej, to, to jest dalej, kuźwa.
Dobra. Ile oni mają? Oni mają kurwa sporo życia? O to ty kurwa, nie strasz mnie.
<laughs>
Podobny jesteś do nich, kurwa, też żółte kolory. Właśnie, czemu my mamy... To jest chyba zbieg okoliczności tylko, co nie?
Tak. Możesz to zmienić.
Już myślałem, że naś... Co?
Można to zmienić.
No ja tam. Kurwa, kiń. Skinął. No ale tak agresywnie?
No co, głowę mu podrypałem.
Jestem na miejscu.
To jest ten przyszły samochód, kurwa, ksiądz. Nie, ja jak księdza nie będę, nie chcę mi się.
Ty jesteś Jafarem?
A kto chce wiedzieć?
Chociaż ksiądz, jak teraz patrzysz, to zarabia, kurwa, dobrze ma, kurwa, skubany.
Nigdy cię wcześniej nie widziałem. Przywitam cię jak najmilszego gościa. Mi kasa, su kasa. Tylko nie rób mi krzywdy, dobra?
No ale to w mieście są samochody, to ja nie wiedziałem.
Kurwa, trudne! Otworzyłem za pierwszym razem. Jakie to jest, kurwa, trudne?
To jest takie losowe. Idziesz tu?
Czekaj. No kurwa, mam problemy, wiesz?
Problemy trzeciego świata.
Aha, w lale wrzuciłem.
Co te petardy robią?
Odstrasają ich. Przyciągają ich uwagę.
Ni chuja. Nie ostrzegają, tylko przyciągają, właśnie. Coś ty kurwa. Nie dam to ciebie. Chociaż.
Nóż szeroki. Poznaj creepera. Przyjazny, co nie?
Daniel, w życiu czegoś takiego nie widziałem. Wielki, nadęty, zarażony właśnie eksplodował.
Ta, nazywamy ich puchawami.
Nic, nic mi nie zrobił, to...
Nasi chłopcy używają ich do zabijania innych zarażonych.
To jest kit.
Strzel do nich, a rozwalą wszystko w promieniu trzech metrów.
Kpisz sobie?
Zachowaj dystans, a wszystko będzie w porządku. A co z kurierem? Był tam?
Mm.
Nikogo tam nie było.
Co mamy zrobić?
Same zombiaki.
Dobra, musisz więc chyba iść prosto do wioski. Szukaj gościa, który nazywa się Gursel.
Macie petardę. Ty tam na dole jesteś.
Mam dwadzieścia H P i walczę kuźwa z wiralami.
Kurwa.
Jebut.
Nasze miałeś. Nieźle.
Jakie noże?
To z czym ty strzel- A, pistolet, nieważne.
Gdzie, jaki kurwa pistolet? Byś cały susał. Shurikeny!
A, a to kurwa ninja.
Halo? Jest tam kto?
Z ciebie.
Jest tam kto? Mam odebrać coś dla Raisa.
Idę wprost do tego. Ja nie będę pod...
Hej, kto tu dowodzi? Rais mnie przysłał.
Już znalazłeś?
Chodź na górę.
Gościa? Nie, nie mogę. Jak normalny człowiek, o co ci chodzi?
Dobra, Karim, mam kasę od Gursela. Nienawidzę się teraz, ale kasę mam.
Odraza do siebie zanika z czasem.
Aż cię uleczyłem.
Przyszedłem po przesyłkę dla Raisa.
Już z powrotem? Dopiero co się wam opłaciliśmy, krwiopijcy.
Przyjdziesz dzisiaj?
Jestem... Słuchaj, nie...
Ta jest cała, a jednak trzymasz z nimi, no nie?
Dobra, Karim, odebrałem pieniądze z przystani promu. Będę się za to smażyć w piekle.
Witamy w klubie. A teraz wracaj tutaj po swoją nagrodę. Dobra robota.
Skąd te on cenę wziął? Z dupy, kurwa, czy co?
Trzeba teraz wrócić do Raisa.
Ale... A, już myślałem, że on swojego bije, a to on to, to nasz był. Jaka porażka? Co się stało?
Zabił go. Zombie.
No to kurwa szybciej go nie mogę zabić, tego zombiaka? Ja pierdolę, jakbym wiedział... Jakbym wiedział, że coś się tu dzieje, to bym go uratował. A ty kurwa byłeś tu i nikogo nie uratowałeś. Porażka, naprawdę, porażka.
Bo to na siebie, a nie na mnie.
A ja nie zauważyłem tego, wiesz?
Ty nic nie widzisz.
No otóż to, wolę nic nie widzieć, niż żeby później na mnie wina była.
Czemu zwalasz na mnie winę?
Spoko, nie uratowałeś, kurwa.
Coś nie tak?
Co miałem zrobić?
Robimy co możemy, żeby ogarnąć sytuację.
Uratować go.
Nie będę owijać w bawełnę.
Gdzie jest to czerwone?
Potrzebujemy tej antyzyny na już!
Czerwone dobre, idź do czerwonego.
Rais obiecał mi dwie skrzynki, Brecken. Dwie skrzynki! Staram się na nie zarobić jak najszybciej.
Tylko, Boże, tylko się pośpiesz!
Ej. Dobra.
Długo się tak będzie skręcił wokół tego?
Czekaj, gdzieś mnie teraz przeszukuję. A tak będę tylko się tego kręcił, a co? Tam u góry jest wejście? Tak.
I już nie musi schodzić.
Idź, nie siłka, tylko chodź. O, siłka.
Do kurwa. Tych ziółek nie zbierasz.
Kurwa, no się robi. Dobra, może lepiej nie walczyć z tymi.
Przeszukaj ciała.
Dobra, szybko, szybko, szybko.
Małą kopertę z dokumentami. Uważaj, by ich nie uszkodzić. Są warte więcej niż życia, które...
Dobra, spierdalamy. Chodź.
Znalazłeś tę kopertę?
I, i tu jest kurwa ten.
Jeszcze nie, poczekaj.
Wow, pan.
Mam karabin.
To nieźle.
Chcesz dzień?
No, możemy się przespać. Co tu się kurwa stało?
No powystrzelał ich jak kat.
Dobra, mam ją.
Weź jeszcze ich przeszukaj, któryś ma klucze.
Dobrze, przynieś mi tę kopertę jak najszybciej. Będziesz naszym bohaterem.
Już masz już to zrobione.
Ale szukaj, któryś ma klucze, bo są znajdźki.
Hej ty! Podejdź no tu! Jestem na antenie! Widzisz mnie?
Mam klucza, ale jest szczęśliwy sam, nie chuj.
Tutaj otwieraj to.
Pomóc!
To.
Do tego?
Patrz co mamy. Wiesz co to robi.
Ja mogę wejść?
Tak.
Tu nic nie...
Możesz tam zostać. Cieszę się, że nie da się tego zamknąć.
No to chciałbyś mnie zabrać, chuju? Mhm. Bij, kurwa. Musi dla mnie mieć od razu fokusa, kurwa. Pusty jest. To pokój był.
Czy, czemu? Ty kurwa zajebałeś mi to.
Nie.
Zacząłem to otwierać, potem ty to otworzyłeś.
Dobra, oto plany.
Doskonale. Można na tobie polegać bardziej niż na tych ochlejmordach.
Uuu.
Rais na ciebie czeka.
Mam nadzieję... Tu Crane.
Raportuj.
Zakończyłem współpracę z Raisem. Chciał, żebym porwał Jade Aldemir. Miałaby dla niego walczyć na jakiejś cholernej arenie.
Tak? I? Tylko tyle?
Co to znaczy tylko tyle? Nie jestem pieprzonym handlarzem ludźmi.
Chyba zapomniałeś, o jaką stawkę toczy się gra, Crane. Jeśli Rais chce tej dziewczyny, daj mu ją. Będziesz przecież obok, by zadbać o jej bezpieczeństwo, prawda?
Co do...
Kurwa mać.
Jak możesz... Co z was, kurde, za organizacja humanitarna? A skoro już o tym mowa, skoro ten plik może ocalić świat, czemu trzymać to w tajemnicy?
Nie płacimy ci za niesubordynację, Crane. Załatw tę sprawę.
Pierdol się, słyszysz?
I. Słuchaj, Crane, mamy tu pewien problem. Na osiemnastym piętrze wybuchła zaraza.
Gdzie jest?
Idę, idę.
Wracaj jak najszybciej i nie waż mi się zgubić ani kropli antyzyny.
Tutaj.
Oho. Dobra.
O. Daj, daj, uda ci się. Pilnie. No i chodź. Zapraszam.
Co to jest? Druga skrzynka dla mnie.
Tu jest w chuj rzeczy do zebrania. Skrytka taka. Tu masz dosłownie wszystko. Potrzebujesz zapasów, to tutaj można zawsze się udać, nie?
Zajebiście.
No. I to się co jakiś czas odnawia.
Mm. Strzykawkę nie mogę zewziąć? Szkoda.
Strzykawkę?
No.
Gdzie to masz?
Ale to jest jako ten, tutaj.
A, to.
No to sprawdzałeś?
Ty mi kradniesz to, kuźwa? Otwieranie, bo mi się animacja przerywa w połowie.
Ja.
Jak jesteś obok.
No, teraz, teraz, teraz nie otwierałem.
Masz tę antyzynę? Dawaj mi ją.
Co się stało?
Jedna osoba zmieni.
Chodź tu.
Idę, idę.
No nie idzie.
Idę.
Jestem w klatce.
To Crane, odbiór.
Utknąłeś.
Czego chcesz, Crane?
Musicie wznowić zrzuty antyzyny. Gdzieś w pobliżu wieży. Ci ludzie potrzebują pomocy.
Wysłaliśmy cię do Harranu, żebyś znalazł nasz plik, a nie po to, żebyś bawił się w Matkę Teresę. A może przemyślałeś propozycję Raisa? Może pani Aldemir zgodziłaby się na współpracę? Mogłaby sprawdzić swoje umiejętności w nowym środowisku.
Jak tylko dostaniemy antyzynę, pogadamy o tym, czego chce Rais.
Och, czyli nagle mówimy o nas. Obawiam się, że twoja prośba jest nie do przyjęcia. Relacje z ministerstwem stały się trochę napięte. Wznowienie zrzutów nie wydaje się obecnie korzystne z politycznego punktu widzenia.
Możecie się pierdolić, jasne?
Co napierdoli?
Wy i wasz tajny plik. Znajdę wam ten plik. Ale dobrze mu się przyjrzę, zanim zdecyduję, co właściwie z nim zrobię.
Tam jest, kurwa.
Co ty chcesz ode mnie?
Crane? Mówi Jade. Czy mnie słyszysz?
Głośno i wyraźnie. Co mogę dla ciebie zrobić?
Nie wiem, ile mamy czasu, więc się streszczę. Musisz mi pomóc. Rais zajął opuszczoną szkołę na jakiś magazyn.
I podejrzewam, że może tam gromadzić antyzynę. Jeśli damy radę się tam wśliznąć, dostarczymy masę leku do wieży. Pomożesz mi?
Jasne, pomogę.
Super. Spotkajmy się w jednym z wagonów na moście kolejowym przy szkole.
Dobra. A, Jade, posłuchaj. Jeśli nie znajdziemy antyzyny, będziemy musieli pogadać.
O czym?
Nie teraz, Jade. Spróbujmy najpierw obrobić magazyn Raisa. Potem się zobaczy. Kto mówi?
Tu Tolga i Fatin. Pracujemy dla pana Tala i mamy dla ciebie zadanie.
To się rusza ten gej?
Szybciej. Ruchy! To nie uprzejme. Tolga, nie mów tak do niego.
O.
Zamknij się, Fatin, oddaj mi to radio!
Dobra, inaczej, jeżeli się ruszysz, to jesteś gejem, ja się mogę ruszyć.
Ej! To, to działa w dwie strony, oszuście. To, to, to tak nie może być. Albo dwie osoby, albo żadna.
Specyficzni. Pięknie.
Powinniśmy użyć różnych wejść. Osobno przeszukamy większy obszar i narobimy mniej hałasu.
Jade, zablokowali te drzwi od środka. Masz inny pomysł?
Bawiłam się tu jako dzieciak. Na tyłach budynku było wejście do piwnic. Nie zaszkodzi spróbować.
<laughs> Pocę ci po głowie.
To... Co tu trzeba zrobić?
Idź za wskazówkami.
Też zamknięte.
Dobra. Niech to. Będziesz musiał wejść tą samą drogą co ja. Mam nadzieję, że w razie czego uda nam się znaleźć inne wyjście. Idź do nadbudówki na dachu.
Jesteś już na dachu, idź tam.
Wiem, że jestem na dachu. To są ci wybuchający, czy nie? Nie są ci wybuchający. O kurwa, ale są, to są ci toksyczni.
Chodź tu, kuźwa.
Jade, jestem w środku.
Posprawdzaj klasy. Najpewniej zapasy trzymają właśnie tam. Powinny być jakoś poopisywane. Żargon wojskowy jest dość prosty. Nie powinno być problemu z rozszyfrowaniem.
Oła.
Tu masz nawiązanie do tego. Half-Life'a.
Hmm. Ciekawe.
Tędy nie wejdę.
No. W końcu Polska.
Kto do cholery jesteś? Chłopaki, ktoś tu jest!
Jesteś gotowy na bój?
Wyłącz to cholerstwo! Zaraz zaczną tu ściągać przemieńcy!
No nie na taki chuj, ale... Okej. Kurwa, kucarz.
Kurwa mać, Crane! Wyłącz ten alarm, albo zaraz będzie tu tłoczno! Znajdź kanciapę tam powinien być wyłącznik.
Masz broń, nie? Palną.
Ja.
W ekwipunku, kurwa.
Ale zero amunicji mam.
Do obu?
Jak to obu.
A karabinu nie ma?
Nie mam karabinu.
Nie wiem, trudno. Chodź, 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 chodź. F B I!
To nieźle. Powiedziałem, że...
<laughs>
Powiedziałem, że to... O kurwa, ile tu jest ich.
O kurwa. Tych granatów to nie lubisz używać.
No, ale jakoś mi nie przepadają, wiesz?
Okej, on się zbugował. Na mapie jest Z Z.
Jade, nie ma tu antyzyny. Wygląda na to, że będziemy musieli omówić to inne wyjście. Ale nie byłem jeszcze w klasie C.
Piwnica jest dość spora. Znajdź klucz. Spotkamy się na dole.
Jest piwnica.
Najpierw znajdź klucze. O, mam.
Też mam.
Mhm.
Kurwa, ej, ja tu skin postaci bym w sumie księżyca Natana potrzebował. A ty masz shotguna, to byś...
Cześć, kurde.
Punktal ponel.
Nie mam shotguna. Idziesz tu?
Walczy z zombiakami, daj mi spokój. Dobra, idę.
Idziesz czy nie?
No idę, kurwa. Ale siki?
Nie mam ammo. Już.
I kurwa się. A nie spierdalasz. Hmm.
Łaba daba daba du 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 du.
Kurwa, ich jest sporo tutaj.
Kasia.
Ale skurwysyny, jakiś jacy są wytrwali.
Już
Kurwa. Co? Ty, że dwóch ich zajebałeś? Chciałem, że jednego zajebałeś.
jednego już zajebałem. Wytrwali są.
Jestem przejebana.
Też.
Cholera. Wyruszyliśmy z Jade na poszukiwanie antyzyny, a znaleźliśmy...
Gotowy?
Nie.
To chujowo.
Co coś zrobił?
Ty! Kurwa! W kwiatku utknąłem.
Jak utknąłeś?
Pomocy! O kurwa, w kwiatku utknąłem.
Czekaj, ja tam idę.
O, wydostałem się.
Jak żeś utknął?
Jestem. Tutaj, w kwiatku, tutaj. Jakoś utknąłem tam, w środku. Tutaj. Nie wiem.
<laughs> Najlepiej, najlepiej zagnał.
Crane! Said mówił, że znaleźliście... I wykonam go co do litery, obiecuję.
Tak płynne animacje skipować. Oj, nieładnie.